U mnie teraz trwa gotowanie. Lasagna będzie, o której wspominałam wczoraj. E, Tutaj zaraz już będzie gotowe mięso. Zaleję to sosem, który przygotowywałam e, kiedy? W sierpniu? We wrześniu? No, sos mojej roboty. E, Naczynie do zapiekania naszykowane i będę tutaj robić sos beszamelowy. Zrobiłam sobie kawę i podjadam rogaliczki z wczoraj. No, piękne wyszły i pyszne, nieskromnie powiem. Jak widać, znikają. Lasagna nastawiona, ale jest tak ciepło, że nawet do domu się nie chce wracać. Co, Miszka? Mhm. Idziemy na spacer do naszego sadu i na pole z burakami. Jeszcze nie wykopane, jeszcze czekają. Nie wiem w sumie ile. Buraki cukrowe ogromne są. Dzieciaki tu podejmują próby, żeby wyrwać, ale, ale ciężko. Pokaż go. O wow. Ogromny. Tego się nie spodziewałam, ale dostałam prezent z Malty od męża. Bardzo ładny. Wieczorem zawsze tracę, w ogóle po południu, jak już jest cała rodzina w komplecie, to tracę wenę do nagrywania i trochę czas. Przyszły moje okulary z Gajda Optyk, które wybieraliśmy z Grześkiem kilka tygodni temu. Ja sobie wybrałam właśnie te transparentne, a mąż mi doradzał takie oprawki, więc teraz będę w różnych. Co tam, myszko? Chciałabyś mój telefon i lepić z aplikacją? No właśnie.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.